U nas w Wypizdowie każdy to ci powie, ojciec, wuj i jego pies. Życie wolno płynie w domu i w melinie, teraz ty też o tym wiesz. Ruszaj w drogę, Wygwizdowo czeka, wciągnie cię miejscowość ta. Ruszaj w drogę, Wygwizdowo czeka, na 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 na.
Witajcie w Wypizdowie, krainie prawa, gospodarności, miłości i błota. No, głównie błota. Nasi bohaterowie Grzesiu i Reks odbywają patrol jak co dzień. Ale dziś wydarzy się coś, co zostanie w ich pamięci na długo.
Wiesz, co ci powiem, Reks?
No.
Wiesz, co mi się podoba w policji?
No.
Że można wziąć w łapę. O, masz flipsy, zajebiście.
I
To co, myślisz, że dziś będzie bezpiecznie?
zobacz, jaka pogoda, komu by się chciało coś wydurniać.
No ja nie wiem, powiem ci słońce, wypijesz dwa piwa i już się odpierdala.
No, a przynajmniej będzie jakaś rozrywka dla nas, nie?
Powiem ci HWDP, tak zawsze się śmiali z tego, a to jest jednak mądre. Chętnie wstąpię do policji.
W wolnym mieście cudów narodził się człowiek z pasją jak najdalej od ludzi, co stargowali swoją wartość. Nie zapomnę o tych, dla których już światło życia zgasło. Możesz liczyć na potknięcie w chorym świecie, o to łatwo, lecz nie w moim
Ty patrz, najebany dobrodziej.
O kurwa.
Dawaj koguta i za nim. Dawaj go, dawaj go! Szybciej, bo nam ucieknie. Patrz, jak zapierdala, patrz. Zygzakiem jedzie, no. Hamuj, bo zginiemy. Ale zapierdala. Oj, zaraz chyba dojdzie do wypadku. Jezus, mało brakowało, by się pierdolnęli. Mamy cię, dobrodzieju. Gleba, gleba, gleba. To co, kara na miejscu, nie? Dawaj pałę.
Stąpamy po ziemi, choć sny podróżują w chmurach. Rozmawiamy codziennie o życiu, jak i o bzdurach. Codziennie embargo marzenia, na nich cenzura. Chcielibyśmy latać tutaj, obrosnąć w pióra. Stąpamy po ziemi, choć sny podróżują w chmurach. Rozmawiamy codziennie o życiu, jak i o bzdurach. Codziennie embargo marzenia, na nich cenzura. Chcielibyśmy latać tutaj, obrosnąć w pióra.